Cześć siemaneczko, z tej strony Kacperinux, witam was w kolejnym odcinku. Przepraszam za taką długą przerwę. No ale nie miałem na czym nagrywać. W tym odcinku gramy w Bed Warsy, gram z Kamilem. Przywitaj się.
Siemaneczko.
No, no i ogólnie na derpie. <clears throat> O, mam nadzieję, że wygramy coś. Dobra, lecimy dwójki czy solówy?
Dawaj dwóje.
O. No, ogólnie kupiłem sobie też, yy, jak to się nazywa, z klas takie te, yy, o, macie, że mam rycerza albo to, że dwadzieścia procent taniej. No i ja mam na razie wybrane to, zagramy jedną rundkę z tym, a jedną z tym, jak szybko oczywiście pójdzie. A jeszcze bym chciał sobie to kupić, ale trochę drogie. <clears throat> No, dawaj razem bed. No, bo dobra.
No dobra.
Mogę i sam.
Dobra, to ja kupuję klej, a ty?
Mhm, to ja endstone. A jeszcze patrz, zrób ty klej, co nie, drewno, endstone i wełna. <clears throat> I tak drewnem wiesz, żeby T N T od razu nie walło. Wszystkiego. Jeszcze jedno złotko. Dobra. Drewno. Trzeba jeszcze raz drewno. Aha, bo jest ta zniżka i ja w sumie jedno drewno dostałem za free, widzieliście, nie? O ile zwróciliście uwagę. Dobra, kupić jeszcze raz ten, ten endstone?
Nie, ja to endstone już kupiłem.
Nie,
Za ile dostałeś endstone teraz? Za ile z żelaza?
nie wiem, nie patrzyłem. Bo to jest tylko dwadzieścia procent szans na to, nie?
dwadzieścia procent szans, że za darmo.
Nie, że ogólnie, ale na przykład jak T N T, za każdym razem jak kupowałem T N T, to mi wypadało więcej.
Ej, zielony, zielony!
Już? Unu, unu, unu.
No. Ej, drugi niższy od tyłu, drugi niższy od tyłu.
Dobra. Uuu.
Lecimy, lecimy na nich?
No, czekaj chwilę, tylko muszę postawić ty drewno jedno. Kup siekierę.
A z czym on ma?
On ma tego, y, drewno. Kurde, no a ja nie mam jeszcze zbroi, będę tak ginąć.
Dobra, jeden nie żyje.
Dobra, lecę za tobą. Ej, bo ja nawet wełny nie mam. Kur...
O! Ale dostawałem hity.
O, no, teraz ja też bomby dostawałem niezłe. Dobra, ja sobie muszę zbroję kupić, daj mi złoto.
O, ej, tu są!
Już tu są? Dobra.
Niszczy!
Zniszczył już.
Morski!
Konie.
Ja mam mało.
Ja tak samo. Dobra, ja padłem.
No i nie wygraliśmy.
Też padłeś?
Tak.
Dobra, to następną arenę.
No zawsze wszyscy, zawsze wszyscy muszą na nas lecieć, no.
No. Chociaż... Nie, no zagra. Grajmy na razie na tym. Na tym, tym yy, dwadzieścia procent zniżki. Szans, nie? Dobra, bo ogólnie odcinek trwa dopiero cztery minuty, to tak myślę, że do piętnastu możemy nagrywać. O, a wiecie co ogólnie?
To tak jak przedtem.
No, a wiesz co ogólnie? Yy, wczoraj jak grałem, to był chłopie taki cheater, żółty, co nie? I on po prostu leciał przed siebie i stawiał bloki. Po prostu przed siebie leciał, co nie? I bloki stawiał. A tak się chłopie nie da.
O.
On se tak, on se tak leci, co nie? I se bloki stawia. Tak po całej arenie był wybudowany. Dajesz dwa złote, no.
Dobra, to ty kup, masz złota, kup przez zbrojkę albo drewno.
Na razie drewno.
Ja lecę na diaksy już. <clears throat> Nie, zamiast shifta naciskłem spację. Ja pierdolę.
Tak to ja miałem często.
No i za ile dostajesz to?
Co? Normalnie.
I zielony już się chciał do nas budować.
Mhm. Ej, buduj się szybko, bo ten, oni już będą, jeden poszedł na emeraldy, to akurat emeraldy nam dostarczy.
No a akurat na takie drogie te, to rzadko kiedy dają zniżkę. W sumie może być. Cyk.
O nie!
Zbroja.
Jeden mnie zabije.
Dobra, idę tam.
Kur.
Kupuję.
Z czego oni mają w ogóle obudowane?
O nie, nie wiem. Sama wełna.
Z wełny.
Sama wełna.
Mistrz. Dobra. Pet, uwaga!
Git, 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 git. Dobra, dobra, ja ginę, ja ginę. Zginąłem.
Dobra, ja ich tu z... Jest, zabiję ich.
Dobra. Cyk. Yy, zbroja. Wełna.
<clears throat> Chłopie, dwa H P mi zostało.
To ustawiać.
I to ulepszę nam zbroję i pułapkę kupię. Czy pułapkę już mamy?
Nie wiem, nie wiem. A ja nam idę po obsydian.
Leć po... Leć po emeraldy.
Ej, ogólnie musimy jeszcze taki filmik nagrać, że taka mega dupna baza z obsydianu.
A ty teraz w ogóle na... nagrywasz się?
No.
<clears throat> A to kiedy? To może jutro. <clears throat>
No. Teraz ogólnie będą może częściej odcinki. I...
Ile masz obsa?
Jak obsa. Trzy dopiero emeraldy.
E, sorry, emeraldów.
Trzy.
Ej, to teraz możemy w sumie wygrać, bo jak morskich rozwalimy, to ja się buduję do niebieskich. Jak morskich rozwalimy, to później tylko szarek i S wygrana.
No. No.
O, szary już nie mają, więc ty...
Szary już nie mają. To w sumie nie wiem, czy się opłaca inwestować w obsa, ale chyba się opłaca, nie?
No, więc...
Bo jeszcze kto wie.
Bo jeszcze są chłopie szmaragdy teraz dwa, później, e, później diaksy trzy i szmaragdy i dopiero jesteś dziesięć minut gry.
<coughs> No, jeszcze długo.
Takiej, wiesz, jakby nam łóżka nie zabił.
Mhm.
Ej, morski!
To czekaj, bo ja na razie zbieram emeraldy. Jeszcze jednego. Jeszcze wracam.
O, ale lag. Dobra, on ma oślep- oślepienie. Już lecę.
<clears throat> Ale... O nie!
What the fuck? Jak on nam łóżko zniszczył?
Akurat jak sp... Akurat jak spadłem!
O no, a szary, szary mnie robi, szary mnie robi.
Jak leciał...
Ale on daje hity.
Dobra, dawaj następny.
Patrz, jak chłop nawala. Dobra.
Na derpie to cheaterzy sami grają.
No może nie sami, ale wielu. Dobra, myślę, że to ostatnia rundka. I będzie gites. Hm.
Ej, ale skąd będziemy obsa brać?
No trzeba kupować.
Aha, to wychodzi na Bedwarsach?
No.
Czy na jakimś świecie survival, że... Bo pamiętasz z Przyjacielowice?
No, to był świat.
Jakby znowu stworzyć? Tylko na tej najnowszej wersji? <clears throat>
No nie wiem, nie wiem. O, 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 o. A jeśli, jeżeli chcecie, na przykład, bo moglibyśmy też Speedruna nagrać, jeden łowca, a drugi, co próbuje Minecrafta przejść, to piszcie w komentarzach. I takie milion komentarzy.
Wyłączyłeś?
Włączyłem. <clears throat>
A to co? To robimy te Przyjacielowice? Znowu?
Nie wiem, możliwe.
<laughs> No.
Dobra, jeszcze trzy.
Wyłączony mikrofon, co nie?
Teraz włączony.
Jak zaistnieje.
No daj mi złoto, ej, daj złoto. Dobra.
To za ile moc?
Drewno.
Dobra, ja lecę na diaksy już.
Ty, niebieski do nas, niebieski do nas, skurczybyk, ale już daleko.
Gdzie on już jest?
No tam. Takie trochę łóżko oszukane.
Pi!
Oni już enchantowani, what the fuck?
Uff. A jeden, jeden sobie kupił, że wiesz.
No, ciekawe, za ile takie coś jest.
I lecimy na nich?
No, dawaj. Tylko że ja zbrojki nie mam.
Samą wełną mają.
Samą wełną, to nożyce.
Wow, a się chyciłem.
Dobra, to dawaj na nich. Ale nie wiem, czy od razu czasem nie padnę, nie?
Lecą, lecą.
Dobra, idę.
Wow, wypadłem poza świat.
Ale laga miałem. Kurde, oni nas chyba rozwalą. Jeszcze mamy pół łóżka nieobudowane. No, teraz chyba mają T N T. Dobra, jeden jest head za bazą. Pilnuj tego, co jest na moście. No tam gdzieś jest. A nie mam jeszcze diaksów ani nic. What the fuck? Dobra, jeden jest tam z prawej na moście, a drugi gdzieś za naszą bazą. Jakbyś go przy... przytrzymał, to ja szybko obuduję.
O dobra, dawaj, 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 dawaj. A, zeskoczył. Bije mnie. Nasze łóżko.
Co jest?
Porażka. O, pomóc!
No chyba też tak myślę. A to robię!
Ja pierniczę.
No patrz, jakie on hity daje! Dobra.
No bo Józek się z nimi bił, a ty zaś w sklepie kupywał.
No, chciałem mieczyk kupić. Dobra, to by było na tyle. No, do następnego razu. Bye.